Ale nie mówiłem jeszcze o innym wyposażeniu fabrycznym, cechach fabrycznych, czyli na przykład mamy LaunchControl, czyli kontrola startu, żeby startować jak najszybciej. A więc jak włączyć LaunchControl w Aprilii Tuono sześćset sześćdziesiąt Factory, to jest model dwa tysiące dwudziesty piąty? To proste. Przełączamy się na tryb Race jeden lub Race dwa, nie na tryb Road. Następnie w takim trybie przytrzymujemy przyciski góra i dół naraz. LaunchControl Enabled. I kontrola startu polega na tym, że manetkę trzymamy odkręconą do końca i to komputer decyduje o tym, ile daje gazu i ile stopni danych systemów używa, a ty jako kierowca decydujesz tylko o tym, żeby wypuścić sprzęgło jak najbardziej płynnie, komputer zrobi resztę. Czyli w praktyce mniej więcej tak.